Witajcie w nowym odcinku, jednym z Waszych ulubionych cykli, czyli przegląd trendów w Zarze na sezon S S dwadzieścia trzy, czyli Spring Summer, wiosna, lato dwa tysiące dwadzieścia trzy. Może nie będzie tutaj za dużo stylizacji, bo będą trzy, ale za to konkretne, no i takie różnorodne. Także mam nadzieję, że każda z Was różnorodna i każda z, ze swoim stylem znajdzie również tutaj inspirację dla siebie, no bo to będą takie stylizacje, że myślę, że no każda powinna móc znaleźć coś dla siebie, ale już nie spoileruję, nie zdradzam, nie gadam, tylko co? Zapraszam do oglądania. Oglądajcie oczywiście do końca ten odcinek. Pierwsza stylizacja, denim, który króluje w tym sezonie. Powrócił z przytupem, co prawda denim nigdy nie odchodził w żadnym sezonie, ale w tym będzie nieco bardziej widoczny, będą też modne denimowe total looki. A pamiętacie, nasza pierwsza sesja na blogu to był właśnie denimowy total look w dwa tysiące piętnastym roku. Jakże ten czas leci, niesamowite. No ale do rzeczy. Ja w tej stylizacji postawiłam na taki trochę paryski, trochę taki a la Chanel, można by powiedzieć, taki właśnie trochę we francuskim stylu sweterek. Ale to są też takie trochę takie marini, takie właśnie, e, plażowe tematy, więc idealnie pasują na ten sezon letni. Jest to taki sweterek z pięknymi złotymi zdobionymi guzikami. Do tego szerokie dżinsy i taka modna hit tego sezonu model torebki denimowy. Może mało praktyczna, ale jakże modna i jakże stylowa. No i na nogach dla ożywienia trochę koloru dodałam, trochę słońca wniosłam w tą stylizację. Sandałki o takim właśnie żółtym, słonecznym odcieniu. Tak w całości prezentuje się ten mój look. Myślę, że idealny na wiosenne dni albo takie chłodniejsze, letnie, na przykład po deszczu. Także taka oto moja propozycja. Oceniajcie w komentarzach, czy Wam się podoba, czy może nie podoba. Ale mam nadzieję, że podoba, bo to taki basic, taka klasyka, ale taka właśnie klasyka z modowym sznytem, bo spodnie inna forma, takie modowe, szerokie, takie jakby nam wiatr napompował, trochę komi-, trochę też wręcz takie groteskowe, komiczne. Też właśnie modowy bardzo model torebki. No i tak. Kolejna propozycja to taka bardziej westernowa, bardziej taka kowbojska, jak właśnie te kowbojki. Propozycja stylizacji Cowboy Girl, tamta była paryska, francuska. E, taka fajna właśnie, trochę mi się kojarzy z hippie stylem, z jakimiś festiwalami. Piękna sukienka, ona ma odkryte plecy i ramiona ze stójką u szyi. Piękne zdobione guziczki i tutaj taka jeszcze z plecionki taki pasek ma. Na to dałam taką bomberkę ze stójką khaki. Bomberka też powraca w tym sezonie, także tak.
No i plecionka, torebka. Wszystko wygląda tak letnio, piknikowo, festiwalowo. Kolory też takie ziemi, natury, więc każdej będzie w tych kolorach ładnie, każda takie kolory lubi, bo to są neutralne. Co prawda trochę tutaj przebija taki kolor ceglasty, trochę taki orange wchodzący, jeśli chodzi o tą plecionkę, a cała stylizacja prezentuje się oto tak. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda ta sukienka. Tak się prezentuje. Może tutaj z tyłu, o, widać Antoniego, który czeka na mnie. No i taka stylóweczka. Ostatnia stylizacja. Metalika nowocześnie. Idealnie na też festiwal albo jakieś disco właśnie wakacyjne, letnie. Metaliczne spodnie takie, z takim właśnie efektem metalicznym, złote. Do tego sandałki czarne ze złotym, ze złotą klamrą. Taka fajna bluzka, trochę gorsetowa, z takim tutaj metalowym w środku stelażem, który ładnie nam trzyma biust. Tutaj troszkę widać właśnie ciała, tutaj troszkę można też pokazać. No i na to taka bomberka przezroczysta, transparentna. Teraz te przezroczystości są bardzo na topie w tym sezonie. I złota, elegancka, niczym tak trochę przypomina jakąś puderniczkę, torebka. Tak właśnie wygląda ta stylizacja. Takie trochę mi się kojarzy z Nowym Jorkiem, z American Girl. Była Parisian Girl, Cowboy Girl, a teraz jest Disco American Girl. Taka stylizacja ostatnia, trzecia, finałowa. Jak się Wam podoba, dajcie oczywiście znać w komentarzu, jeśli się Wam podoba. No oczywiście, jeśli się Wam nie podoba, to też możecie dać znać w komentarzu, bo jestem ciekawa Waszych opinii, zarówno tych pozytywnych, jak i tych nie do końca pozytywnych. Także taki look. Odważny, bo i błysk, bling bling, i przezroczystości, i sexy dekolt. Ciekawa jestem, czy byście założyli taką stylizację nieco bardziej odważną. Także tak. Tadam! A tak wygląda bez bomberki, jak już się zrobi bardziej tanecznie i gorąco na parkiecie.
Nie byłabym sobą i ten filmik nie byłby w moim stylu, gdyby nie było tańcy. Także tak. Dziękuję, że obejrzeliście ten odcinek do końca. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, skoro zostaliście do końca tego odcinka. Jeśli tak, no to wiecie, co robić. Like, komentarz, subskrypcja, udostępnienie, to wszystko jest bardzo, bardzo mile widziane i to pomaga właśnie rozwijać ten nasz kanał na YouTubie Anrika i Szafa Gra. No i co? Dziękuję za oglądanie i zapraszam do oglądania kolejnych filmików, które na bieżąco co jakiś czas tutaj publikujemy. Także dziękuję i do zobaczenia. Pa, pa, hej!